Pewne zwycięstwo, tak z perspektywy tego, co widzieliśmy. Uśmiech na twojej twarzy zagościł. Zadowolony jesteś?
Dzień dobry, tak, jestem zadowolony z wygranej. Starałem się słuchać trenerów. <clears throat> Co prawda tam się troszkę też wszedłem w ten półdystans. To nie było potrzebne, no ale tak, ja lubię mieszać trochę dystans, półdystans.
Ale w tym półdystansie rzeczywiście tam troszkę dochodziło do takich przepychanek bijatyki niepotrzebnej chyba.
Tak.
Ja może wrócę, przepraszam. Chciałbym zapytać o ważenie, bo na oficjalnej ceremonii ważenia taki wystąpił incydent, można powiedzieć, że napiłeś się wody, a trener miał pretensje do twojej wagi, musiałeś jeszcze tam trochę tej wagi zrzucać. Mocno cię to wyprowadziło z równowagi?
Ogólnie w ringu miałem no zadyszkę, gdzie nigdy takiego czegoś nie mam. Wydaje mi się, że mogło być to spowodowane, bo wagę musiałem robić 3 razy wczoraj, bo to się okazało rano, że mam mieć mniej, potem okazało się, że mam jeszcze mieć mniej i nagle jak już zrobiłem tą wagę, zważyłem się, wszystko było dobrze, miałem wagę, nagle delegaci podchodzą trenerzy, że zapisali wagę, ale ja muszą zobaczyć jeszcze na wadze, ja już się napiłem, już...
Znaczy to trener Brytyjski, Irlandczyków, tak?
Tak. No i tutaj się zaczęliśmy kłócić i musiałem za trzecim razem zrobić tą wagę. Zobaczył, że miałem 70,5 i doszło do walki. To tam było troszeczkę odbiło się na mojej kondycji, ale było dobrze, nie czułem się najgorzej.
Jak ty odbierasz całe przygotowania, bo w tej chwili przygotowywałeś się z chłopakami, cała kadra jest teraz w Wałczu, przygotowuje się do Mistrzostw Europy, także na pewno tam ciężko pracują chłopcy.
Tak, no miałem sparingi bardzo ciężkie, ciężkie rundy, które na pewno dały dużo doświadczenia. Chłopaki są w super formie i naprawdę tutaj chciałem właśnie podziękować trenerowi Bartnikowi, Szymonowi i trenerowi Przywarze za przygotowanie i tam opiekę na obozie.
A jak się boksuje z zawodnikami z wysp? To są twardzi zawodnicy, prawda?
Tak, zawodnik jednak w sumie miał taki swój styl, gdzieś tutaj przytrzymywał, jednak to też męczyło. Taki naprawdę niewygodny zawodnik.
No ale takie walki się toczy, te wygrałeś jednomyślnie, więc jest chyba powód do radości.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak. <laughs> Dzięki.
Dziękujemy ci.